Nespresso przedstawia przepis na kawę z lodami malinowymi. Spieniamy mleko przy użyciu aeroccino. Następnie w szklance do lungo przygotowujemy kawę. Do tego przepisu najlepiej wykorzystać kapsułkę Vivalto Lungo. W tak przygotowanej kawie zatapiamy gałkę lodów malinowych bądź sorbetu. Na powierzchnię delikatnie nakładamy mleczną piankę. Całość możemy udekorować pokrojonymi liśćmi mięty. Tak przygotowana kawa jest idealnym orzeźwieniem na gorące letnie popołudnie.